Chciołem wōm dziś ôpowiedzieć, jak to dawniej na wsi młociło sia zyto. Tera to je technika. Po polu łazi psizōn i jak na dyskotece krańci kogutam. A dawniej, rozumita, młociło sia cepami. No i jednego dnia Kostek Jędrzejaków, tam ôd nas, młocił zyto. Jego stara ugotowała ôbziad, wysła na pogrōdki i krzyczy tam do niego: „Ej, Kostek, pōdź tutaj, ôbziad ci upaprałam, to może zjesz syna”. Chłopsisko ôter łysinã i poszedł. Ale psie jucha zabaczył zamknąć stodoły. I kokosy z kogutam, co tam przodowały, powłaziły mu do niej. Jak wrócił, patrzy, a ône młoco, a z nim dzioby ôddajo. No to zaczął krzyczeć: „A sio, a sio, a ni ma was tu, psia krew”. Kokosy wszystkie pouciekały, tyle jeden kogut ôstał sia. Chociaż młocił jeszcze lepsiej ôd kokosów. I ôdcina sia. A kto to, to, to? A kto to, to, to? A psie ścierwo, a zła krew, to ty mie nie poznajesz i pytosz jeszcze, kto ty taki? No, czekaj, zaraz mie tu poznasz. Poszedł, spuścił burka i mozi do niego: „Bierz go!” Zieta, jak pies wpadł do tej stodoły, to tylko tam kopeć powstał, a z koguta psiora furały. Jakimś cudam kogut wydostał się z tej bojki i mozi do Kostka: „A to to ty, a to to ty? Aźli dziś, to byś mie dopiero poznał, jak ci burek przemōwił do rozumu”. No i Kostek poszedł dalej młocić, ale roboty miał już mniej, bo mu kokosy pomogły.